Dzień dobry Państwu, witam jak co tydzień w moim programie. To jest jubileuszowy piąty program. Oby nie ostatni. Dzisiaj redaktor naczelny Superstacji za kamerą stoi, się przygląda, więc ocena nastąpi po programie. Państwo też oczywiście możecie program oceniać. Proszę wysyłać SMS-y na numer 71303, a ja już przedstawiam gościa. Dzisiaj naszym gościem jest osoba, z którą znamy się od bardzo dawna, przyznaję szczerze. Dzień dobry. Pani Maria Wągrowska z Centrum Studiów Międzynarodowych.
Dzień dobry, miło bardzo.
Przez wiele lat dziennikarka zajmująca się sprawami bezpieczeństwa. Spotykaliśmy się na szczytach NATO jeszcze w czasach, kiedyśmy śnili po nocach, że może kiedyś do tego NATO wejdziemy.
A ja również w trakcie zimnej wojny.
O, tak jest. I o tym dzisiaj porozmawiamy w programie, a i proszę jeszcze zobaczyć, co oprócz tego będzie dzisiaj.
Radość w Albanii i Chorwacji, rozgoryczenie w Macedonii, znak zapytania w Gruzji i na Ukrainie. Tak zakończył się szczyt NATO w Bukareszcie. Najdłużej urzędujący europejski premier odchodzi w niesławie. Oskarżony o korupcję Irlandczyk Bertie Ahern zapowiedział, że poda się do dymisji. Jest tarcza, ale tylko w Czechach. Amerykanie i Czesi dogadali się w sprawie instalacji elementów tarczy antyrakietowej. Co łączy Jacka Nicholsona i Hillary Clinton? Amerykańska kampania wyborcza w wersji hollywoodzkiej.
I już jesteśmy z powrotem i porozmawiamy o szczycie NATO. Oczywiście to było bez wątpienia najważniejsze wydarzenie tego tygodnia w polityce międzynarodowej. Pani Mario, co najważniejszego dla Polski z tego szczytu wynika?
Dla mnie, muszę powiedzieć, były dwie najważniejsze sprawy. Powrót Francji do struktur wojskowych NATO, co paradoksalnie może nie jest w bezpośrednim zasięgu Polski, natomiast powrót Francji do struktur wojskowych NATO to jest jednocześnie szansa na zminimalizowanie napięć w stosunkach między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi w ramach NATO, czyli inaczej mówiąc europejskimi sojusznikami Stanów Zjednoczonych i Kanady, a właśnie Ameryką Północną. I wydarzenie drugie, jeśli pan pozwoli, bo zapowiedziałam, że dwa.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Otóż wszystkie te wypowiedzi lub wszystkie te deklaracje, które dotyczyły tarczy antyrakietowej z punktu widzenia Polski, rzecz nadzwyczaj istotna, ponieważ również neutralizuje obawy trochę polskich polityków o to, że bilateralne, dwustronne porozumienie między Polską a Stanami Zjednoczonymi mogłoby, i to słuszne obawy, naruszać interesy i poglądy na politykę bezpieczeństwa ze strony europejskich sojuszników Polski, znajdujących się zarazem w Unii Europejskiej przecież, czyli zmniejsza ten dylemat Polski między orientacją proamerykańską a proeuropejską. Zmniejsza tym samym do pewnego stopnia przynajmniej napięcia wewnątrzpolityczne w Polsce, również między ośrodkiem prezydenckim a premierowskim, również między nami w czasie dyskusji, aczkolwiek życzę panu jak najbardziej żywych dyskusji. No a przede wszystkim takim ważnym elementem jest też ta właśnie wizyta Busha w Soczi u Putina, która się będzie odbywała dzisiaj i jutro i która zapewne też w tym duchu będzie ułatwiała trochę nam jako Polsce kwestię tarczy, co do której jestem przekonana, że dyslokacja tak czy inaczej nastąpi.
Dobrze, to w takim razie w kolejności, której pani wymieniła, zacznijmy od powrotu Francji do struktur wojskowych. Najpierw w dwóch słowach proszę powiedzieć, jest 66 rok, de Gaulle wyprowadza Francję ze struktur wojskowych NATO. Co się stało? Jeszcze może powiedzmy widzom, że Francja przez cały czas ten czas oczywiście jest członkiem NATO i politycy francuscy pracują w kwaterze głównej NATO. Wojskowi francuscy nie biorą udziału w tak zwanym komitecie wojskowym.
Formalnie przynajmniej, tak?
Formalnie przynajmniej tak, czyli w tej grupie wojskowej, że tak powiem, w mundurach, nazwijmy to w ten sposób.
Tak, tak. W komitecie wojskowym.
Natomiast dokładnie, natomiast w garniturach panowie są cały czas obecni, Francuzi w kwaterze głównej. Ale coś jest takiego...
Co nie zmienia faktu, że mówią bardzo słabym angielskim.
No, ale też przypomnijmy, że francuski jest obok angielskiego językiem roboczym NATO, na co się właśnie upierali Francuzi.
Rosyjski też jest prawie.
Prawie już tak. I w związku z tym Francuzi jak zwykle uważają, że nie muszą mówić po angielsku, wystarczy im ich narodowy język. Co takiego się w 1966 roku zdarzyło, że de Gaulle wyprowadził Francję ze struktur wojskowych?
De Gaulle był już wtedy świadom, że polityka amerykańska jest polityką o takim profilu hegemonialnym, takim, który powodował, że NATO było zdominowane w bardzo istotny sposób przez Stany Zjednoczone. I najprościej mówiąc, i na znak protestu wyprowadził Francję ze struktur wojskowych paktu zdominowanego przez wojskowych amerykańskich, co notabene, już gdybyśmy mówili o szczegółach, istnieje po dzień dzisiejszy i odbija się w strukturach NATO. Na przykład głównodowodzący sił NATO w Europie jest Amerykaninem i każdy, kto to wie, wie jednocześnie, że Amerykanie mimo takich czy innych problemów z Europą zawsze są tutaj obecni i trzymają wiele linek.
Tak.
Wiele linków, byśmy współcześnie powiedzieli. Wtedy też, o czym już mało kto pamięta, stolica NATO, stolica kwatery głównej została przeniesiona spod Paryża do Brukseli. Stąd teraz mamy w Brukseli kwaterę główną NATO. No i mam nadzieję, to jest tak piękne miasto i ma tak wspaniałe krewetki i inne małże, aczkolwiek na ulicy Rzeźników, że nie sądzę, żeby kwatera główna została ponownie przeniesiona z Brukseli do Paryża.
Ponieważ ja nie lubię bardzo owoców morza, więc dorzucę jeszcze wspaniały...
Ale ulice Rzeźników, widoki.
Ulica Rzeźników jest bardzo przyjemna. Dorzucę piwo, które w Belgii jest trunkiem narodowym.
Tak, to prawda, wspaniałe również piwo mnichów i słynna Stella Artois.
Tak jest. Tak jest. Co takiego się zmieniło teraz, że Sarkozy, który przecież jest wychowany na szkole de Gaulle'a, on mi się mówiło, że to jest taki uczeń de Gaulle'a, uczeń myśli de Gaulle'a, tak musimy powiedzieć. Co takiego się zmieniło w 2008 roku, że prezydent Francji podejmuje decyzję o powrocie? Gdzie Amerykanie jak dominowali, tak dalej dominują w sojuszu.
Tak, to jest bardzo dobre pytanie i chyba nie ma na nie jednoznacznej odpowiedzi. Skoro pan mówi o Sarkozym jako takim wychowanku duchowym de Gaulle'a, to trzeba też powiedzieć, że on ma w sobie bardzo wiele elementów innych. On jest de facto kosmopolitą. To jest bardzo istotne. On jest Francuzem, ale wiemy, że z węgierskimi korzeniami również.
Żona Włoszka.
Żona Włoszka, poprzednia francuska, no ale oczywiście też z marokańskimi, algierskimi korzeniami. Nie, ale mówiąc już zupełnie poważnie. Ja myślę, że ta zmiana dokonywała się również wcześniej. Zmiana podejścia Francji do NATO. A takim pierwszym elementem była chyba sprawa Bałkanów i roku 1992, kiedy z jednej strony okazało się, że Europa, czyli Unia Europejska, nie daje sobie rady z polityką bezpieczeństwa i wojskową na Bałkanach, a z drugiej strony Francja wysnuła z tego wniosek, że należałoby doprowadzić do daleko idącej emancypacji właśnie Unii Europejskiej od NATO, ponieważ Unia Europejska nie dała sobie rady na Bałkanach. To jest wszystko połowa prawdy, dlatego że pełna prawda jest taka, że Unia Europejska nawet pod przywództwem Francji nie jest żadną siłą, która jest w stanie przeprowadzić jakąkolwiek poważniejszą operację wojskową bez współudziału Stanów Zjednoczonych, co zresztą zostało ujęte w różnych dokumentach.
Tak jest.
Już nie chcę mówić o pakiecie tak zwanym Berlin Plus i 14-punktowym pakiecie.
Tak.